Witam wszystkich we wtorek, dwudziesty dziewiąty dzień sierpnia, na porannej aktualizacji rynku Forex. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i odpowiedzialność. Przechodzimy sobie do kalendarza inwestycyjnego. Dzisiaj o szesnastej wskaźnik zaufania konsumentów według Conference Board. Także tutaj o szesnastej możliwa większa zmienność miejsca pracy dzięki turystyce. No i przed nami od jutra już coraz więcej tych wydarzeń. Zmiana pozarolniczego zatrudnienia, P K B, indeks podpisanych umów kupna domów i zapasy ropy naftowej. No i później następne dni również obfitują, czwartek i piątek obfitują w wydarzenia ze Stanów Zjednoczonych, które na pewno będą miały wpływ na rynki i na zmienność na rynkach. Także obserwujemy te wydarzenia, przygotowujemy się do tych wydarzeń wcześniej i zobaczymy, cóż to nam przyniesie. Na pewno większą zmienność na rynkach. To by było na tyle z kalendarza inwestycyjnego. Przechodzimy do heatmapy NAsdaq. Tutaj mamy. Przejdźmy do Dow Jonesa. Na Nasdaqu ostatnio mniej handluje Dow Jones, lepiej, lepiej jak gdyby działa. Dow Jones. O. Tutaj mamy jednodniowy, przeważa nam zielony kolor, czyli ten sentyment jest pozytywny, czterogodzinowy obojętny, godzinówka również obojętna. Sprawdźmy jeszcze tutaj Dow Jones Industrial Average. Podobna sytuacja tutaj na zielono. Także z wyższego interwału zielono, sentyment raczej pozytywny, natomiast na niższych interwałach widzimy tak jakby rynek oczekiwał na te dane, na, na to, co się zadzieje. Na jednogodzinówce widzimy szary kolor, który pokazuje nam, że jest stosunek neutralny w tej chwili do rynku. Przechodzimy do indeksu dolara. <clears throat> No, indeks dolara wybija nam ze strefy oporu tutaj, ta świeca zamknęła się nad tym poziomem. Niemniej jednak wracamy, do, jesteśmy na wsparciu sto trzy osiemset czterdzieści siedem, które wcześniej było e, oporem. <clears throat> Widzimy, że tutaj już próbowaliśmy to wybić i nie udało się. Ta próba może być udana. Widzimy narastający wolumen popytowy na dolara, także ta wartość rośnie. No i pierwszy target to jest sto cztery siedem osiem sześć. Niemniej jednak jest możliwe zrobienie zasięgu tej korekty, zejście w okolice sto trzy cztery osiem siedem, co pozwoliłoby na wzrosty na przykład pary euro-dolar, funt-dolar, gdybyśmy tą korektę kontynuowali. Jeżeli będziemy szli dalej tutaj, no to tam dalej spadki. Na, a miejsca na spadki na tych parach walutowych mamy. NAsdaq. NAsdaq widzimy, że dociera do, do oporu do, na jednodniówce, do średniej kroczącej dwudziestki e, i do linii kanału, e, który jest oporem. Jeżeli wybijemy ten opór, następnie jest piętnaście cztery sześć siedem. Niemniej jednak e, patrząc na, na wolumen, który mamy, no to podbicie całe jest raczej podbiciem korekcyjnym. Schodząc na niższy interwał, hmm, widzimy <clears throat> Stochastic R S I bardzo wysoko, wolumen e, malejący, także tutaj pojawia się dywergencja. Pierwszy opór tutaj na poziomie tej dwusetki średniej kroczącej piętnaście sto dwadzieścia dwa i niżej e, wsparcie mamy na czternaście dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, piętnaście. <clears throat> Także ja uważam, że to może być tylko i wyłącznie korekta do, do tego ruchu spadkowego i będziemy kontynuowali ten, ten, ten ruch spadkowy, co by oznaczało też umacnianie się dolara. I dwa poziomy ważne do obserwacji. Wybicie tego poziomu, no to jest możliwość dojścia tutaj w okolice piętnaście dwieście siedemdziesiąt osiem. Na złocie. <clears throat> Na złocie również widzimy, że wybijamy poziom tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy i ja spodziewam się dojścia tutaj nawet w te okolice. Tu możemy sobie już pomierzyć tę korektę, która została wykonana. I ten poziom tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć na pewno będę obserwował. Mamy tu średnią kroczącą, dwusetkę. To jest interwał czterogodzinowy, tak? Sprawdźmy jeszcze tą średnią, to jest czterysetka. Średnia krocząca czterysta, dwusetkę przebijamy. Na, na oporze na dwieście jesteśmy, na tej E M dwieście jesteśmy w tej chwili. tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć, tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy, następny target, także tutaj będę zamykał na pewno część pozycji długich, które mam, i otwierał pozycje krótkie na zejście, na zejście niżej i przynajmniej przetestowanie tego poziomu tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy.
Na niższym interwale na złocie, momencik, tutaj była czterogodzinówka, tak, to jest inna analiza. Ten ruch spadkowy cały od, od tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć prowadzi nam ta korekta. Widzimy, że ją wybijamy. Tutaj mamy bardzo mocny klaster FIBO, mamy mierzenia, mierzenia zewnętrzne, zaraz pokażę może, jest tak, zero przecinek pół całego ruchu spadkowego. Tutaj mamy zero przecinek sześćdziesiąt jeden, jeszcze go nie potwierdzałem tego poziomu, natomiast tutaj można sobie potwierdzić, mamy sto sześćdziesiąt jeden, tej ostatniej korekty zero przecinek pół i sto sześćdziesiąt jeden, także mocny poziom, do tego średnią kroczącą czterysta i do tego jeszcze, jeżeli zmierzymy sobie zasięg tej korekty, to jest sto sześćdziesiąt jeden korekty, wypada dokładnie w tym samym momencie. Bardzo silny klaster. Ja na pewno będę zagrywał tam na odbicie, na, na kontynuację tego ruchu spadkowego. No i do, to dodatkową rzeczą jest ta e, linia trendu spadkowego. Niemniej jednak, no wiadomo, jak to jest z liniami trendu spadkowego. Są one umowne i mierzenia FIBO dają nam tą precyzję, której szukamy na rynku. <clears throat> osiemdziesiąt sześćset dwadzieścia jeden to jest pierwszy opór na ropie. Widzimy, że wypełniamy zasięg korekty. No i tak jak mówiłem wcześniej, spodziewam się zejścia tutaj w te rejony. Chyba że zapasy ropy będą bardzo niskie, to będzie ogłaszane w wynikach, no to wówczas tutaj możliwe zaliczenie poziomu osiemdziesiąt jeden pięćset trzydzieści dwa, osiemdziesiąt dwa siedemset sześćdziesiąt dwa. Gaz ziemny. <clears throat> Gaz ziemny, wczoraj mówiłem o wypełnieniu tego gapa, który tutaj powstał. No ja oczekuję na, na, na wypełnienie. Dotarliśmy do oporu, odbicie, wybicie bardzo ważnego wsparcia, które właśnie ma miejsce. No i zejście, myślę, że ten gap zostanie wypełniony. Ja będę tutaj zajmował na pewno pozycje długie pod ewentualne dalsze wzrosty. E, tak to wygląda na gazie ziemnym. Ta niebieska strefa tutaj do wypełnienia jak najbardziej. Frank szwajcarski do jena. Pierwszy opór sto sześćdziesiąt sześć, wsparcie sto sześćdziesiąt pięć, sześć, siedem, dziewięć. Ja niemniej jednak spodziewam się na franku szwajcarskim podbicia tutaj w okolice właśnie sto sześćdziesiąt sześć, sześćset czterdzieści cztery, sto sześćdziesiąt sześć, pięćset. Wybicie nowego szczytu, może nawet dojście do sto sześćdziesiąt siedem zero pięćdziesiąt cztery i wówczas kontynuacja tego ruchu spadkowego. Widzimy dalej na jednodniówce ten popyt się utrzymuje, maleje, ale jest w dalszym ciągu bardzo duży, także tutaj tamte po, poziomy do obserwacji z niższych interwałów. Tutaj widzimy już, że, że popyt chwilowo słabnie, także możliwa jest korekta na franku do jena, funt do dolara. Pierwszy opór jeden dwadzieścia sześć cztery cztery osiem. Spodziewam się zejścia tutaj w te rejony.
U S trzydzieści, U S trzydzieści też spodziewam się zejścia i wypełnienia tego gapa tutaj na C M E, który powstał po otwarciu wczorajszej sesji i możliwe dojście ponowne i test tutaj trzydzieści cztery sześćset pięćdziesiąt cztery i stąd reakcja podażowa tutaj w te okolice, bądź nawet tutaj, tutaj mamy dość silny klaster Fibo, także warto tutaj obserwować te poziomy trzydzieści cztery dwieście sześćdziesiąt osiem, trzydzieści cztery dwieście trzydzieści dwa. Widzimy, że w tym obszarze cena już wcześniej reagowała. Tutaj teraz mamy silny klaster Fibo, tu mamy też poziomy Fibo plus wypełnienie gapa na C M E. Także warto obserwować. No i chyba to jeszcze możemy wziąć euro-dolar. Euro-dolar też jesteśmy w strefie prospadkowej. Tutaj widzimy, że, że walczymy. Jeżeli ją wybijemy, no to następny kierunek będzie dla mnie tutaj w okolicy jeden zero osiem osiem sześć trzy. Natomiast no ja spodziewam się zejścia tutaj niżej i zebrania tej płynności w okolicach jeden zero siedem trzy siedem trzy, czyli dalszego umacniania się dolara. Widzimy jednak, że tutaj ten wolumen podażowy nam maleje na wolumen skumulowany, na, na tym pojawia się co trochę więcej popytu, <clears throat> także jest to też informacja dla mnie, że no dojścia do tych poziomów na takim wolumenie, jak tam mamy, mogą być ostatnimi zejściami przed dalszym odbiciem i myślę, że ta korekta na indeksie dolara jest bardzo blisko, że gdybyśmy tutaj dotarli, no to myślę, że zrobimy większą korektę. Natomiast no, ten poziom sto cztery siedem osiem sześć jest kluczowy dla, dla, mm, dla rynku dolara, ponieważ mielibyśmy kolejny wyższy szczyt, tak? Mamy niższy dołek, mamy wyższy szczyt. I teraz gdyby przyszła korekta, byśmy zrobili wyższy dołek i wyższy szczyt, jest to bardzo byczy moment dla indeksu dolara. Na co warto zwrócić uwagę, żeby trzymało nas zero pół, także tutaj prawdopodobne może być przetestowanie zero trzydzieści osiem i gdybyśmy je wybili, nie zrobiliśmy zasięgu tej zielonej korekty, także możliwe jest tu podbicie i zejście niżej, natomiast mm, Jest to za, byliśmy bardzo blisko tego zasięgu. Może być tak jak tutaj, że nie zostanie w stu procentach wypełniona ta korekta. Jest to interwał miesięczny, także jest to bardzo wysoki interwał. Niemniej jednak, no tutaj ja bym pomierzył sobie ten ostatni spadek. Tak, mamy zero przecinek trzydzieści osiem, czyli to jest taki pierwszy opór, gdzie widzimy, że cena nam zareagowała już wcześniej. Ja tutaj zaznaczę może w takim interwale miesięcznym na, na dolarze. To jest taki pierwszy opór, który mamy. Zróbmy tak, żeby to się wyświetlało tylko na interwale miesięcznym. No i teraz bym zmierzył sobie tą ostatnią korektę, którą tutaj mieliśmy i została wyciągnięta. I zobaczmy, gdzie mamy ten klas. Co nam się tu klastruje? Też osiem osiem sześć. Gdybyśmy wybili ten poziom, no to kolejny poziom oporu będziemy mieli tutaj w okolicach sto dwadzieścia siedem i kolejny poziom oporu zero sześćdziesiąt jeden, ta strefa jako strefa prospadkowa na, <clears throat> na indeksie dolara. To się może powiedzieć, usunę te wszystkie mierzenia. Zrobimy sobie tak na interwale miesięcznym. OK. Usuwamy. OK. Tutaj trzyma nas zasięg tej korekty. Jeszcze możemy sobie zmierzyć cały ten ruch tutaj, który mieliśmy. Od dołka do szczytu. Tu mamy zero sześćdziesiąt jeden. To tutaj był ten dołek. Poszliśmy wyżej. O, tak bym zostawił. zero sześćdziesiąt jeden. I teraz, gdybym pomierzył sobie tą korektę, którą tutaj mieliśmy, to podbicie, zakładając, że ona nam się tutaj kończy, no to mamy sto dwadzieścia siedem, sto sześćdziesiąt jeden. Ten poziom jest bardzo, bardzo mocnym poziomem, nie został on zaliczony, także warto go obserwować. Byliśmy blisko, ale nie dotknęliśmy tego poziomu. Następnym poziomem, który ja będę obserwował, gdyby ten został wybity dziewięćdziesiąt osiem, no to są już niższe, dużo niższe rejony, to jest dziewięćdziesiąt sześć, to jest interwał tygodniowy, natomiast pierwsze wsparcie w tej chwili mamy dokładnie tutaj na, na tym, na którym się byliśmy, tak? To jest moje pierwsze wsparcie Ok. Mamy <clears throat> z interwału tygodniowego sto jeden czterysta dziewięćdziesiąt siedem na bardzo silne wsparcie. Natomiast tutaj mamy zasięg korekty sto sześćdziesiąt jeden, zero sześćdziesiąt jeden całego ruchu wzrostowego i wówczas bym oczekiwał zaksięgowania tego, tego poziomu. Niemniej jednak najpierw dotarcie do sto pięć cztery trzy dziewięć jest bardzo realne. To wszystko, co przygotowałem dla Was na dzisiaj na aktualizację rynku Forex. Życzę udanych trade'ów. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na tym rynku działa na własne ryzyko i odpowiedzialność. Miłego dnia i do usłyszenia.